Krótko mówiąc, Waldemar Żurek idzie z motyką na słońce w pewnym sensie, ale też jest to jakiś rodzaj kamikadze politycznego, który prawdopodobnie będzie chciał dokonać zmian, których nie zrobił Bodnar. Mówię o zasadniczych kwestiach związanych z Krajową Radą Sądownictwa. W przyszłym roku będzie okazja, jak się skończy kadencja, jeżeli Waldemar Żurek zaproponuje jakieś rozwiązanie, które zmieni układ sędziowski i nie będzie on upolityczniony, no to będzie na plus. Jeśli mu się uda w sposób, powiedzmy, w miarę stabilny dla państwa uporządkować kwestię Sądu Najwyższego, no to będzie duży plus. Najtrudniej będzie miał pewnie z Trybunałem Konstytucyjnym, ale na to jest pomysł popierany przez wielu prawników, żeby po prostu obecna władza nie czekała na nic, tylko obsadzała brakujące, czy te wakaty, czy brakujące miejsca w Trybunale, no zgodnie z tym stanem rzeczy, jaki mamy w Polsce. Waldemar Żurek w tym sensie porwał się z motyką na słońce, że po pierwsze, na przykład prokuratorzy są już moim zdaniem zorientowani na 2027 rok i układ, który nastąpi polityczny, to znaczy oni są w zawieszeniu, sądząc, że ta władza nie będzie dalej rządzić, tylko że przyjdzie prawica. W związku z tym będą no, torpedować albo ewentualnie ociągać się, nie realizować pewnych pomysłów. No, krótko mówiąc, będzie trudno wyegzekwować Żurkowi pewne postanowienia, bo dużo osób w instytucjach jest już, no, że tak powiem, no, jakby patrzy w przyszłość z takim przekonaniem, że to nie Żurek będzie ministrem sprawiedliwości po 2027 roku. To będzie pewna trudność. Drugą trudnością dla Żurka będzie niewątpliwie to, że swoje decyzje czy plany będzie musiał jakby konsultować w ramach koalicji.